No to jedziemy dalej!
Đi ra tao không có xấu nhưng mà xa. Ở đây là cái lì lừ mà tao y như là đi.
Spaceruję sobie po wietnamskiej wiosce. Kompletne odludzie. Tak jak Kubuś kocha. Jak po mnie widać, upał niesamowity. Wietnam, przepiękny kraj. To się ciągnie stąd, tak naprawdę w 180 stopni dookoła mnie. Nie widzę końca tych zabudowań, wszędzie jak te wieżyczki. Poranek w Hue, Wietnam. A dlaczego ja w długim rękawie i długich spodniach? Bo się będzie za chwilę działo. Wczoraj zacząłem szukać kierowcy, który mnie owiezie po okolicach, poza miastem, tak jak wspominałem nieraz. Po prostu chcę jechać na wieś, do mniejszych miejscowości, tam pospacerować. Wrzuciłem post na grupę i znalazł się facet jeden, który mnie trochę przekonał do siebie, bo <laughs> do jazdy skuterem. Obawiam się trochę, nie ukrywam, przez to, co się dzieje tu na drogach, ja też jestem duży. No ale wydaje się, że prowadzi tę firmę od dawna swoją, pokazał mi linki, opinie, <laughs> długie spodnie, bo będę jeździł cały dzień po Wietnamie, po okolicach Hue motorem. <laughs> Trochę się boję, ale... Chciałem pokazać mostek, do którego dojechaliśmy, ale coś dużego mnie goni. Okej. Skuter dał radę z moim wielkim cielskiem. Dojechaliśmy po kilkunastu minutach w takie piękne miejsce. To mi je zaproponował, bo tak ma na imię mój kierowca. No i ładnie. Czytamy, że są to pozostałości mostu z 1776 roku. Był kryty dachówką, miał 7 apartamentów, no tak tłumacząc luźno. No to jedziemy dalej!
Mamy przeszkodę, przez którą razem nie przejedziemy, bo się wywalimy. A ja też jej nie przeskoczę. No jest to bardzo fajna sprawa, jeździć po tych wioskach, lokalnych miejscach, oglądać, jak to wygląda tutaj w rzeczywistości poza miastami. No ja sobie zaplanowałem spacerowanie i robienie zdjęcia. Wiadomo, że mnie najbardziej interesuje człowiek, street photo, reportaż. Tylko nie pomyślałem, że jest okolice południa. I tu nikogo na ulicach nie ma. Tu ludzie się chowają. To samo mi teraz Toł powiedział, że no tu popołudniami ktoś wychodzi. A tak się wszyscy chowają w domach. Mijaliśmy bardzo dużo grobowców, chyba mogę powiedzieć grobów po prostu. Ich jest tu bardzo dużo. Muszę z tą pogadać, czy trzeba być bogatym, żeby taki duży mieć. No i wszędzie tutaj też widać, jak ludzie pracują nad osuszeniem trochę pól ryżowych. Po tych ulewach, które były także tutaj te kilka dni temu, zagrożone są uprawy. O tym opowiadała mi pani z farmy z kładami, że próbują uratować swoje uprawy, bo to będzie teraz ostatni zbiór w tym roku. Może nie teraz będzie, ale ryż, który teraz wyrasta właśnie, to jest ostatnim zbiorem. Rodzaj chyba lokalnego ryneczku. Nie pachnie zbyt ładnie, jak się można spodziewać, jest 43 stopnie. I tutaj czyszczą te chyba owoce morza różne. Oczywiście jestem atrakcją, ale naprawdę tu kto żyw, to się chowa, bo ojejku, piekło niesamowite. Ja nie wiem, czy z tą nie musimy pojechać dziś sobie w jakiś las, <clears throat> posiedzieć chwilę, tylko żeby nas jakiś wąż w dupę nie ugryzł. Siedliśmy sobie tutaj trochę odpocząć. Jest masakrycznie gorąco. I mówię mu, dobra, to jedźmy. On, za chwilę, 5 minut. <laughs> To fajny klimat jest, na takim taboreciku malutkim siedzę.
Dojechaliśmy do An Bang Cemetery. Robi wrażenie, nie jestem w stanie tego całego przejść na pewno i w tym momencie żałuję, że nie wziąłem drona. Jest też nazywane miastem umarłych. To po prostu cmentarz i grobowce, ale przeogromne. Jak się tu zatrzymaliśmy, to trochę rozmawialiśmy. Między innymi zapytałem go, co robią bogaci ludzie tutaj. Dlaczego są bogaci? Spodziewałem się takich odpowiedzi związanych z partią i jasne, taka była. Jedną z wielu, ale mówi, że też prowadzą swoje biznesy, że dużo osób wyjechało do Stanów i wysyłało ogromne pieniądze tutaj, inwestując w domy, w drogi nawet, a między innymi właśnie w te grobowce tutaj. Rozmawialiśmy także o tym, czy jemu się tutaj podoba życie. Powiedział, że tak w miarę i wspomniał o tym, że no, nie wolno tutaj za bardzo na forach i ogólnie w internecie komentować sytuacji gospodarczej. Raczej o wszystkim trzeba mówić dobrze, <laughs> co było no, do przewidzenia. Zrobię sobie zdjęcie, później przeczytam, co tu jest napisane, bo nie jestem w stanie na tym słońcu wystać. Myśmy źle dobrali godzinę naszej wycieczki. Wszedłem na górę tego grobowca. Ja nie mogę wyjść z wrażenia i podziwu, jak to jest ogromne. To się ciągnie stąd. Tak naprawdę w 180 stopni dookoła mnie. Nie widzę końca tych zabudowań. Wszędzie jak te wieżyczki. Ja pierdziu. Ogromne. A wycieczki autokarowe tutaj no nie dojeżdżają. Co chwilę mijam druty kolczaste. Tak jak tutaj. Te grobowce bywają ogrodzone. Albo nie ma przejść, bo jest jakaś woda, fosa. Jestem ciekawy, co oznacza krzyż. Bo to mi nie wygląda jednak na chrześcijański grobowiec. Szczególnie, że stały przy wejściu jakieś ofiary złożone przy kadzidle. Wow. Tylko że my chyba powinniśmy wyjechać 4 godziny później. Bo też pięknie o zachodzie słońca muszą się mienić te wszystkie kolory. I tu jest całkowicie pusto, nie ma nikogo. Jeden pan tam siedział, remontował tylko. Ja cię dziękuję. Nie, no ale to już mu jest chrześcijański symbol. No. To już nie ma co. Na pewno są chrześcijanie, a nawet katolicy. Ciekawe, czy na Wszystkich Świętych tu się dużo świeczek pali.
Jak już się nauczę porządnie latać dronami FPV, to chcę tu wrócić i polatać. A tu świeżo wyremontowany. Wyszedłem na kolejne wzniesienie po horyzont. Dokąd sięgam wzrokiem, wszędzie te grobowce. Ejku, robi to wrażenie. Ale chyba jeszcze większe robi ta temperatura. Wracam do to. Posiedzieć trochę w cieniu i jedźmy gdzieś, bo zaczyna mi się powoli nawet słabo robić już. Skupiam się na dotarciu do skutera. To wcale nie jest takie łatwe, bo szedłem na szagę i teraz trochę błądzę, jak ja mam wrócić w tym labiryncie. No i na tym się skupiam też, na łapaniu oddechu i nagle, no dość sporych rozmiarów jaszczurka mi drogę przebiegła. Ja pierdzielę, tędy nie przejdę. Tu. Ja całkowicie zapomniałem o tym, że tu się mogą wygrzewać przeróżne gady. I trzeba bardzo uważać pod nogi w tych chaszczach, bo tutaj, jak wspominałem, nie ma pod turystów ścieżek, tylko się po takim czymś łazi. I'm done. It's too hot. <laughs> Wjechaliśmy na jakąś autostradę. Już dość długo jedziemy i wszystko mnie boli. Chyba nie dojadę do tej laguny. I tutaj co chwilę trąbią, nie? Jak na autostradzie, za mną jakaś ciężarówka zatrąbi, co chwilę podskakiwałem. A jak się zbliżyliśmy już bliżej tu gór i wody, to powietrze stało się chłodniejsze i co chwilę czuć, jak takie podmuchy świeżego, chłodnego powietrza schodzą z gór. No i się zrobiło cicho. No więc tą autostradą jak jedziemy, to wszystko mnie boli. O, a tu owocki rosną. Zjechaliśmy do wioski rybackiej, a z gór słychać grzmoty, burze.
Zaczynam się trochę zastanawiać, na ile faktycznie on mnie słucha, że chce takie mniejsze miejsca, a na ile na siłę chce się zatrzymać gdzieś, gdzie mogę wydać pieniądze. Zaczyna mnie to troszeczkę zastanawiać. Też już pytał o kolację, jak gdzie jemy, co jemy. Takie to zaczyna być dla mnie, jakby miał procent z tego. Jak ma, to dobrze, tylko że ja mam swój określony cel. Nie chcę jeść, chcę chodzić tu. Spaceruję, robię sobie foteczki, ale zaczyna mnie coraz bardziej niepokoić to, co tam schodzi z tych gór. Bo to tak jakby w naszą stronę idzie ta burza. A na tym skuterku, a nawet jak się gdzieś schowamy, no to później po mokrej drodze śliskiej na tym skuterku z wielkim mną po tej autostradzie tam średnio bezpiecznie. Mówię to, że się trochę zaczynam obawiać tych chmur i tej burzy, która jest coraz bliżej. On, don't worry, don't worry. No rain. Mućki się zaniepokoiły, że tu idę. O, a tu pies lata. Się na mnie gapi. No często tu psy biegają luzem. No i jeszcze do mnie idzie. Kurde. A tu też dość ostrożnie chodzę, stąpam, no bo nie wiadomo, co w tych krzaczorach się kryje za zwierz. Czy gad, czy insekt, czy wszystko inne, co chciałoby mnie zabić. O, fajnie tak sobie pospacerować właśnie po prowincji. Bardzo to lubię. Jeszcze tylko chciałbym zobaczyć węża, ale w takiej bezpiecznej odległości ode mnie. Bo tutaj jest ich mnóstwo jadowitych i dużych, i kilkumetrowych. No nie brakuje tu tego. Ale jak mówię, w bezpiecznej odległości ode mnie. Sądząc po opakowaniu karmy, hodują krewetki. Ja mu nie wierzę, że nie będzie lało, bo też tu coraz mocniej wieje. Więc poprosiłem go, żebyśmy wracali już w stronę miasta. Nie jedziemy do laguny, bo ja też nie wytrzymam już na tym skuterze. Już też na pewno odpuszczam to pływanie skuterem wodnym <laughs> tam w lagunie, bo za dużo emocji, wrażeń i tak już na dzisiaj.
Gdzieś się zatrzymaliśmy. Poprosiłem go w międzyczasie, pokazałem na mapie, gdzie chciałbym skręcić, no bo ja tak mam, że jak zobaczę jakąś drogę, to mi się chce tam jechać. I udawał, że on nie wie, gdzie to jest, żebym włączył nawigację. Ja mu pokazuję, jak ja mam włączyć nawigację, jak ja z tyłu siedzę. I tak trochę kombinował. Ogólnie mamy zapas czasu bardzo duży, bo ja nie chciałem zatrzymywać się w wielu miejscach, do których mi proponował. No i też zawróciliśmy szybciej. No i w międzyczasie byłem świadkiem, jak się ziomuś wypierdzielił porządnie na skuterze i odechciało mi się wszystkiego. Zatrzymaliśmy się, byliśmy pierwsi, zatrzymaliśmy się, żeby zobaczyć, czy nie trzeba mu pomóc. Ale nie patrzyłem za bardzo, bo jak zobaczyłem krew, to no jakoś się ostatnio zrobiłem okrutnie wrażliwy na tego typu rzeczy. I tak naprawdę miałem ochotę powiedzieć, dobra, wsadź mnie do samochodu jakiegoś. Dobra, ale skręciliśmy, jechaliśmy kawałek wzdłuż pól ryżowych, zalanych niestety. To jest to, co mówiłem w Hoi An. No tragedia wielka. Próbują wypompować tę wodę. Tam widziałem, może uda mi się nagrać ogromne pompy działające. Tragedia, bo prawdopodobnie stracą te całe zbiory. Nie? Przez tą ulewę, która była kilka dni temu. Ten pierwszy w tym roku, jak oni to nazywają, sztorm tropikalny, który przyszedł parę miesięcy za wcześnie. Ten pierwszy. Sobie tu troszkę pospaceruję i chcę jechać do hotelu. To ja mnie namawia wieczorem na jakąś kolację, na jakieś drinki. Słabo się dogadujemy. On po angielsku bardzo, bardzo źle mówi, jeszcze gorzej niż ja. Bambusy. To, co ja lubię, i się kolega mój śmiał z filmów z Korei. Naprawdę. Uwielbiam macać bambusy w naturze rosnące. A jak już skręciliśmy no w tę drogę właśnie, gdzie chciałem, to i tak później pojechał po swojemu. Bo ja chciałem, żebyśmy tą drogą troszeczkę naokoło wracali do Hue, bo to jest tylko 10 minut dłużej. Nawigacja mi pokazuje. Już niech mu będzie. Po prostu ja nie bardzo mam ochotę jechać tą autostradą. Nie czuję się tam zbyt bezpiecznie. A tu jest pięknie. No i mimo tej tragedii uprawnej. Bardzo silnie tu wieje, ale jest przez takie bardzo rześkie, przyjemne powietrze z nad tej wody. Tam schodzące daleko z gór i później przez tę wodę pola ryżowe zalane.
Spaceruję sobie po wietnamskiej wiosce. Kompletne odludzie. Tak jak Kubuś kocha. Jak po mnie widać, upał niesamowity. Wietnam, przepiękny kraj. Myślałem, że tędy lekko naokoło wrócę do to, ale komuś na posesję się wrypałem, muszę wracać. I chyba cały ten odcinek naokoło muszę iść. A jednak udało mi się znaleźć jakieś przejście i tędy może dojdę do tej drogi, którą chodziłem. Może nikt mnie nie pogoni, ale tu jest troszeczkę cienia. Bardzo mi się podobają te drzewa. Tu na tej drodze prawie każdy sygnalizator ma licznik czasu. To kazał mi zejść, bo tankuję. Tutaj mają autobus, nie? I przed chwilą ten autobus odjeżdżał, to pani po prostu wyrzuciła takie w połowie pełne butelki. Norma, wypierdzielają na ulicę. It was great adventure, I recommend. Very nice. Thank you. Okay. Ależ ja jestem zmęczony po tej wycieczce. Dobrze, że nie jechaliśmy do tej laguny jeszcze. Że jakbym popływał skuterem, to bym nie usiedział. To nie dla mnie. Ledwo tam wysiedziałem. Teraz wszedłem do restauracji, którą mi to polecił. Blisko mojego hotelu i ręczniczek zimniutki, pachnący jakimś czymś świeżym, orzeźwiającym. Dobra, wybieramy coś do jedzenia. Zamówiłem tak naprawdę talerz ze wszystkim, czyli po jednej małej sztuce ich specjałów. Bardzo lubię, jak restauracja pozwala na takie rzeczy. Pani mi teraz tłumaczyła, co mam jeść, jak mam jeść, co w czym maczać i zapytała kilka razy, czy zapamiętałem. <laughs> Oczywiście moje odkrycie tutejsze, czyli sok z arbuza. Tak, to mam moczyć tu, to tu, a to wszystko później tu. A w papier ryżowy zawijać suróweczkę.
A i tak będę mieszał po swojemu. Zamówiłem jeszcze zieloną herbatę wietnamską gorącą i okazało się, że to jest liść po prostu zalany gorącą wodą i chyba z imbirem. Tak mnie wykończyła ta wycieczka skuterem dzisiaj, że padłem od razu, jak się wykąpałem, zasnąłem na chwilę. Najbardziej męczący dzień w sumie dzisiaj, jeszcze się w tym słońcu gorącym. Nie wiem, jak to zrobiłem, że się tu przypaliłem, a teraz zamówiłem graba i jadę do galerii handlowej. <laughs> Może jakieś pamiątki kupić, zobaczyć, co tu mają i w jakich cenach. Pierwsze wrażenie jak galeria handlowa w dużym europejskim mieście. Nawet jest kilka światowych marek. Dobra, wyłączam się. Kawy potrzebuję i muszę nocleg złapać na jutro w Hanoi. Tu mają mnóstwo marek japońskich i no i głównie japońskich, no i z których paru innych krajów. I one są koszmarnie drogie. Nawet dla mnie uważam, że to jest nie warte tej ceny. Teraz chciałem kupić walizkę. Z 10 minut coś mi tłumaczył translatorem, jakieś dziwne pytania zadawał. No chciałem po prostu cenę najtańszej walizki. Okazało się, że 6 minut temu skończyła się promocja, bo między 19 a 20 mają promocję, że ta walizka byłaby na chyba 40 zł tańsza czy 30, nie? Przez te głupie pieprzenie tam. A ta odzież, która jest wietnamska i w miarę tania, to jest taka, jak Wietnamczycy przywozili na stadion dziesięciolecie na nasze ryneczki, czyli z plastiku. 50%, 80% nylonu, a hitem były majtki, które ze 100% z tworzywa sztucznego, po prostu no, reklamówka na dupę, no. Ja ogólnie nie znoszę chodzić po galeriach, już mam nerwa, ale z Korei ostatnio nie przywiozłem nic. I teraz no, myślałem, że skoro mam już w cenie bagaż rejestrowany na ten lot jutro i na lot do Polski, właściwie do Berlina, no to naprzywożę trochę rzeczy. Ale to chyba zostaje mi pójść jutro na bazar. Ogólnie duże rozczarowanie, bo w kraju, w którym płacę za nocleg w dobrym hotelu czasem 60 zł, za kilkudaniowy obiad 40 zł. To liczyłem, że no będą tanie rzeczy. <laughs> Ogólnie ciuchy, ale też elektronika, a tu, tak jak mówiłem, dużo zachodnich marek albo japońskich i drogich, ale to ciekawy parking. Oczywiście same skutery. Wyjazd bramki z galerii tylko dla skuterów. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Planuję do hotelu iść z buta, chociaż droga, widzę, prowadzi przez jakieś ciemne obszary i ciekawa okolica. Czekam na graba, nie? Tu są same jakieś parki, malutkie domki. Dość bogate chyba, ale chodzi o to, że tu mnie komary upierdzielą zaraz. Zobaczyłem, że droga, którą jedziemy, jest już dość pełna ludzi, trochę się dzieje. Poprosiłem, żeby się zatrzymał, nic nie rozumiał. Ostatecznie otworzyłem drzwi prawie, to mnie wypuścił, był zdziwiony. No a tu sobie po prostu no, pochodzę jeszcze. W tych rejonach nie byłem.
Idąc tą ulicą, tu było po drodze kilka sklepów z ciuchami, do jednego wszedłem. I możesz sobie tu kupić co chcesz. Louis Vuitton, Balenciaga. Wszystko szyte na miejscu. Nawet mogą rozmiar dostosować, ale ni cholery nie dowiesz się, jakiego to jest materiału. W sensie powiedzą ci z takiego, jakiego chcesz. Tu też pewnie pani Balenciagę szyją. Tam jakaś bania u cygana umcy kumcy w kilku lokalach. Na jednym nawet w jakichś szarfach kręcili pod sufitem, ale próbowali mnie wciągnąć, ale zdecydowanie za głośno. A ja znowu robię to, co w tym kraju mi wychodzi i podoba się najbardziej, czyli jem. Trafiłem do chyba dość luksusowej restauracji, więc obawiam się, że dzisiaj pierwszy raz przekroczę rachunek powyżej 100 zł. Bardzo przyjemna restauracja, ale tak stało się. Pierwszy raz po ponad tygodniu przekroczyłem rachunek 100 zł. Ale jest to bardzo dobra restauracja. Zamówiłem jeszcze tego dwa koktajle. Mają tutaj autorskie koktajle, swój bar. I przy pierwszym, który zamówiłem, który wydawał mi się, że nie będzie słodki, pani podając powiedziała, zamówił pan najmocniejszy koktajl w naszym barze. Tak tylko ostrzegam. <laughs> Mówię, nie boję się, jestem z Polski. I wcale nie był super mocny.
How are you, sir?
<laughs> Ale akcja, zatrzymali mnie goście siedzący na tych malutkich taborecikach przy ulicy. Kazali mi się dosiąść. Mówię, jestem za duży na ten taborecik. Postawili mi duże krzesło. Nie miałem wyboru, musiałem się dosiąść. Mówi, będę rapował jeden. To rapował. Rapował za chwilę drugi.
Happy, come here, chill. Happy, come here, chill. Ok, ngồi xuống đi đây tụi tao vui vẻ. Đi đây tao không có xấu nhưng mà xa. Ở đây là cái lì lừ mà tao y như là đi.
Częstowali jeszcze czymś do palenia, nie skorzystałem. Mówili, że piwko dla mnie darmowe. Gościu <laughs> siedział obok z Anglii, też mówi, że to darmowe piwko. Oczywiście skończyło się tak, że kupiliśmy im jeszcze po piwku. No ale śmieszna akcja. Nie jestem pewny, czy w tym piwku czegoś nie było, bo widziałem białe króliki biegające po ulicy.
Dzisiaj to już wszystko. Zostaw jakiś znak, że jesteś ze mną, polubienie albo jakiś komentarz.